Uważaj, dziewczynko, uważaj, on biegnie, on idzie tutaj, o nie! Złapię ją, jo! Ale ją wziął i wyrzucił, rozleciała się cała, tam biegnie
Ej, głowa jej tam
Ona
gigachad, patrzcie, jak on
spadła.
padła!
wygląda! To jest gigachad, jego twarz tak wygląda! Patrzcie, ja wam pokażę, mamy takie różne morfy i to jest gigachad, on ma wielkie oczy, ale ma też fajną twarz. Ej, znacie tego gigachada? On robi takie właśnie face'y, takie... Mm, giga... Mm. Ja tak nie umiem chyba, czekaj, to tak się robią. Mm. Umie. <laughs> Ja nie tak nie umiem, ale ten gigachad umie i jest tutaj. On nas będzie ścigał, on tutaj jest i będzie chciał nas rozwalić, a my musimy zebrać piętnaście mięsa. Mamy różne zadania i musimy go pokonać albo stąd uciec. Czy nam to się uda? Oglądajcie samego końca, bo ten gigachad jest tutaj i jego twarz, jak sami widzicie, jest naprawdę gigaczadowa. Ej, a na sklepie też mam gigachada. Ej, dobra, wiecie co, ja wam pokażę gigachada. O, tutaj jest gigachad. <laughs> Na moim sklepie fajne poduszki, szyby już dostępne, wpadajcie zobaczyć, są takie miękkie. Mm, położycie się, to od razu zaczniecie. <laughs> Wpadajcie po fajne poduszki, które już czekają na was. Albo teczka, teczka Smilandia, gdzie możecie sobie włożyć swoje papiery albo rzeczy szkolne i też jest dostępna, wpadajcie, różne postacie. Dobra, a my idziemy na gigachada, który tutaj biega yy, i jest bardzo...
Chodźcie, idziemy szukać mięsa!
Bardzo wielki, on jest gigaczadowy, czajcie, nie możemy, u, musimy na niego uważać to bardzo. Jestem z Patty, jestem z Livią, jestem ze Smileslow Team!
Damy radę!
Smileslow Team da, da radę, da radę, wszyscy skaczą, bo są ze
Ej, a wzięliście
Oh yeah,
Smileslow Team.
łom?
damy radę!
Dobra, okej, musimy znaleźć piętnaście mięsa, wychodzimy i idziemy. Uważajcie, żeby giga was czat nie dopadł! O nie, on tu biegnie gdzieś!
Dobra, biegniemy szybko!
O, o, on tu gdzieś jest, bierzcie mięsko, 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 okej, mamy jedno mięsko,
Szybko! Ej, tutaj widzę mięso, jest mięso, biorę!
O, mięsko
dobra.
O,
jest jedno.
Jeden na piętnaście,
złapane.
Ej, a macie łom?
ale uważajcie, on tu gdzieś biega, ten gigachad tutaj jest.
Ja mam! Co tutaj jest?
Bądźmy ostrożni, on gdzieś tutaj jest i się śmieje z nas.
Jak on będzie się zbliżał, to się będzie ziemia trzęsła.
O nie, biega, uważajcie, uciekajcie!
O nie, idzie! Idzie!
Aaaa! Szybko schowajcie się!
Tutaj na
Dawaj, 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 dobrze, Patty! Złapał kogoś i rozwalił go w pół!
Wow!
O, co to było?
To było mocne.
Goni mnie, uciekam,
Uciekaj,
Livia,
uciekam,
Livia!
uważaj!
uciekam!
On złapał kolejną osobę, on jest taki gigaczadowy. O, o, biegnie tu. On jest tam, on jest tam, tam jest, tam jest, widziałem go.
Widziałeś go tam? To tam nie idziemy.
Jaki on wielki!
W drugą stronę chodźmy.
Bardzo gigaczadowy jest, tam biegnie, patrzcie, jakie ma oczy!
Znowu biegnie!
Jo, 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 szybko chowajcie się, chowajcie się!
Szybko, chodźcie tu, tutaj, dawaj, dawaj, dawaj!
Idzie tu, idzie tu, idzie.
O.
Aaaa! Idzie tu, idzie tu, idzie i to.
<laughs> Jaki on jest duży!
Patrz, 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 podchodzi, podchodzi.
Jak się wszystko trzęsie!
Tam pobiegł na lewą stronę, dobra. I chodźmy na prawą, chodźmy na prawą. Tak jak on biegnie, to się wszystko trzęsie, bo on jest gigaczadowy, to jest gigachad. Znacie gigachada?
Ej, tam gdzieś jest mięso, idziemy po mięso.
Napiszcie w komentarzu. Ja też jestem. O, tu jest mięso kolejne, dwanaście na pięć.
Tutaj, tutaj! O nie, idzie tutaj!
O nie, szybko chowajcie się! Nie mogę otworzyć, nie mogę otworzyć! O nie, on tu biegnie!
Ja też, bo nie mam śrubokrętu, uciekaj!
On tu biegnie, on tu biegnie, gdzie teraz? O, jesteśmy, ej, ślepa uliczka, ślepa uliczka, teraz dokąd biegnąć?
Uciekaj, uciekaj, chodź. Tam nie, chodź w lewo, a nie tu też.
Prawo, w lewo, ślepa uliczka.
Tutaj.
O nie, o nie, on tu gdzieś jest.
Tutaj idziemy?
Uważajcie, bądźcie ostrożni, bo nas złapie wszystkich i nas wybije.
Ej, gdzie jesteście? Szukam was!
Chodź, tu jest kolejne mięso, widzę. Chodźcie tędy, chodźcie tędy.
A, też widzę, dobra, biegniemy szybko.
O nie, on tu znowu jest!
Dobra, idziemy teraz na prawo. Widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę. Kto lubi mięso, to klika łapeczkę. Kto je mięso teraz? Kliknijcie łapeczkę.
Ej, czerwony klucz to jest potrzebny.
Ja jem mięso, jem mięso. Zjadłem. Widzowie, a czy wy jecie mięso? Napiszcie w komentarzu. Albo może jecie sałatę, bo sałata to jest jeszcze zdrowsza i yy, warzywa, owoce. Dobra, idziemy teraz tutaj. Chodźmy tu.
Musimy znaleźć czerwony klucz.
O, zostawcie suba, napisał E, patrz, ktoś napisał, zostawcie suba i łapkę. Dobrze, dobrze, Fez, dobry goleś. Yo, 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 jest L M L, L M L.
On jest w naszym teamie.
<laughs> L M L jest w naszym teamie. Ej, a czy wy jesteście w naszym teamie? Właśnie, jestem ciekawy, kto jest w naszym teamie, bo Shiba też jest w teamie, a czy ty jesteś? Wpadaj na SmileSlow Team, mam grupę Robloxową, na której możecie wejść i pograć razem z nami, albo popisać co chcecie, wpadajcie na SmileSlow Team. Tam są też takie fajne koszulki do kupienia, możecie mieć takie ekstremalne, fajne koszuleczki, które też są na mojej grupie Robloxowej. Zobaczcie i dołączcie do mojego teamu. Nie Patty, a Patty ma swój team, Patty X Team.
Ja mam swój team, zobaczcie, jaką mam czaderską koszulkę halloweenową.
Patty Team, wow! Ej, ja będę miał lepsze, ja będę miał lepsze, dobra, idziemy dalej. O nie, on tu gada coś, yo, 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 on chce nas dopaść.
Ja słyszę go cały czas w tle, on gdzieś tutaj krąży.
Ej, jak on w ogóle, on w ogóle gada cały czas po angielsku, że o, dopadnie nas i nas zje, że on jest gigachadem, my nie jesteśmy, my jesteśmy słabi. Ale dobra, uciekamy, biegniemy teraz tutaj, skręćmy w lewo. O nie, ślepa uliczka. Ej, coś tutaj w ogóle jakieś są komiksy gigachada. Oj, co tu jest napisane, gigachad, yo.
Ej, wiem, gdzie jest czerwony klucz!
Ej, mam trzy na piętnaście mięsa.
Gdzie jest? Ej, ja mam łom w ogóle, łom jest potrzebny, żeby coś tam
Musicie
A czekaj, wezmę też
rozwalić.
właśnie łomem rozbić drzwi.
łom, wezmę, wezmę łom, wezmę łom, okej.
Weź łom, on się przyda.
A wziąłem łom, mam łom, dobra, i tam będziemy mogli rozwalić to.
Dobra, idziemy teraz tą stroną, chodźmy tutaj.
Ej, czekaj, czekajcie, czekajcie, tutaj jest kolejny labirynt, pobiegnijmy tędy. Na Shiba jest przy mnie, troszeczkę się boję tego gigachada.
Ja też. On cały czas gdzieś tam biega.
Ja go się cykam, ja go się cykam. Dobra, idę tutaj, przejdę, teraz, teraz tu, gdzie jesteście?
Ja mam wrażenie, <laughs> że to jest taki ciężki labirynt.
O nie, ja tutaj nic nie mam, dobra. Yy, idziemy w lewo, o nie, o nie, ja go słyszę, on tu jest gdzieś bardzo blisko. Musimy znaleźć wszystkie mięsa, czyli piętnaście mięska. Dobra, idziemy teraz tu w prawo, szukamy i prowadźcie mnie, jak znajdziecie.
No. Czekaj.
O, tutaj jedno widzę, to jest za ścianą.
Tutaj widzę, widzę, pali się, chodźmy tam.
Za ścianą, za ścianą jest, tak, tak.
O, tylko uważaj.
Skręcam w prawo teraz, biegnę w prawo. I teraz tutaj! Okej, widzę mięsko, jest, mam! Pu, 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 cztery na piętnaście, ile wy macie? Ja mam cztery.
Ja też mam cztery.
Ja też mam cztery.
Okej, no to mamy po cztery, jeszcze brakuje nam ile?
Dobra, biegniemy dalej.
dziewięć? Dzie- nie, dziesięć, jedenaście! To dużo!
Jedenaście!
To bardzo dużo. jedenaście jeszcze.
Chodź, przejdziemy tędy.
Ej, może kupię coś... Uuu, w sklepie mam jakieś różne morfy, przepustki. Może za Robuxy coś kupił. <laughs> Na zawsze narzędzie, które sprawia, że ludzie upadają. Prędkość raz, dwa. Ulala, za Robuxy mógłbym coś kupić. Nagrody. Uuu, mogę mieć nagrody nawet. No to zaraz może coś kupimy, oglądajcie dalej. O, obrót, czekaj, obrócę coś. Ej, mam darmowy obrót. Ej, kręcę, kręcę, może coś wpadnie. dwadzieścia pięć monet. E, słabo. Pff, myślałem, że coś będzie lepszego. A mogę coś kupić? Um, nie, dobra, idziemy dalej. Dobra, idziemy teraz tu.
Dobra, dawaj, idziemy.
Dobra, chodźmy, chodźmy.
Musimy się spieszyć.
A w prawo, teraz w prawo, czy prosto?
Nie wiem, gdzie iść, bo wszystko wygląda tak samo.
O, tu jest mięsko kolejne, pięć na piętnaście, pięć na piętnaście, zbierajcie, dawajcie, dawajcie, wszyscy biegną za mną.
Ten labirynt jest bardzo... Jest! Dobra, mamy już część.
Dobra.
Ej, a może się rozdzielimy wszyscy razem, co wy na to? Rozdzielamy się? Dawaj, ej, napiszemy, rozdzielamy.
No możemy, i tak już jesteśmy rozdzieleni.
I co, kto pierwszy?
Rozdzielamy się, okej, rozdzielmy się, wszyscy idą w każdą stronę. Rozdzielmy się. Okej, idziemy w lewo.
Dobra, ja idę prosto jak coś. O, znalazłam zielone drzwi.
Napisz, napisz im, Patty, żeby się rozdzielili. Dobra, idziemy, o, tu jest coś?
Dobra.
Nie, tutaj nic nie mam. Dobra, idę teraz na lewo. Każdy się rozdziela. Idziemy teraz tu. Dobra, nie wiem, czy to dobre.
A, idzie tutaj za mną!
A, on biegnie, o, co tu? O nie!
No nie, akurat ja miałam takiego farta.
O, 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 uważajcie, on biegnie tutaj, biegnie za dziewczynami, pobiegł, za dziewczynami pobiegł. Patrzcie, jak biegnie za dziewczynami.
Dobra, schowałam mu się, schowałam mu się.
O, o nie, teraz na mnie biegnie gigachad, biegnie za mną!
<laughs>
A! Uciekaj, L M L!
Ale jak on się czaił tam za... O nie, Biegnie do mnie!
<laughs> O nie, ślepa uliczka! O, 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 mam problem. O, mam kolejne mięsko!
To był kiepski pomysł.
Jest! sześć na piętnaście, ile macie? Ja mam sześć.
Ja mam pięć, no nie!
O nie, o nie, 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 on tu biegnie, on tu gdzieś biegnie. On tu gdzieś jest.
Jaki długi jest ten labirynt.
O, tu dziewczyny przyszły, dobra. Mieliśmy się rozdzielić, a nie. O!
O, widzę, jest mięso, mam kolejne!
On tu biegnie! On tu biegnie, on tu biegnie gdzieś.
Szóste.
Dobra, wychodzę, wychodzę, wychodzę. A teraz w lewo. O nie! O nie! On tu biegnie! Idzie, idzie! A! W nogi, nie ściga mnie, ściga mnie! O, idzie gigachad, idzie, gigachad, idzie. Teraz szybko, szybko uciekam. Dobra, tędy teraz w prawo, nie ślepa uliczka. Tutaj coś jest w ogóle. Czekaj. Jeszcze, jeszcze siedem mięska? Nie, ile? Jeszcze dziewięć. Dobra, idziemy teraz tu.
Musimy szukać.
Hmm. O, mam kolejne, tam jest, tam jest kolejne, dobra. Ale tego mięska trzeba troszeczkę pozbierać, dobra, i zobaczymy, co się stanie, jak zbiorę. Ale nie, tutaj nie, trzeba iść na prawo.
Ja mam siedem.
Siedem? O, wygrywasz!
Ej, widzę Smileslow!
Dobra, dawajcie, dawajcie za mną!
My się mieliśmy rozdzielić, a ten...
Chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie na prawo, chodźcie tutaj, na prawo, na prawo.
A zdobyliście już czerwony klucz?
Nie, gdzie jest ten czerwony klucz? Ściana, kliknij, aby
Nie,
Musicie wziąć
eksplodować.
ale widziałam, że jest jeszcze też zielony klucz, tylko nie wiem, gdzie one
łom.
Dobra, idę tędy, idę tędy, idę tędy.
są.
O, jest, mam kolejne, siedem na piętnaście.
Ej, to jest jakaś ściana! Można to otworzyć, ale trzeba mieć tutaj petardę jakąś.
siedemnaście, piętnaście, dobra. Dobra, idę, idę łomem, idę łomem rozwalić ścianę. Te strzałki mnie prowadzą dokądś,
O, widzę.
I za tą ścianą właśnie będziecie mieli czerwony klucz.
tylko uważajcie. Uważajcie przed gigachadem, bo może was rozwalić. Gigachad. Mm. Ja też tak umiem gigachad. Ej, czy jak on przyjdzie, to mu pokażę może...
Chciałabym to zobaczyć.
Ej, jak mu pokażę takie coś? Nie, ja tak nie umiem, nie. <laughs> Jak ja mu pokażę może face, y, twarz gigachada.
No to spróbuj.
Ej, kto umie, kto umie zrobić y, twarz gigachada? No, spróbujcie razem ze mną, dawajcie. trzy, dwa, jeden. Nie, ja chyba nie umiem. <laughs> Dobra, ej, próbujcie razem ze mną. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Idziemy, idziemy dalej. Dobra, ja jestem ciekawy, jak Patty by zrobiła face gigachada albo Olivia. <laughs> To by było dobre.
Ja chyba też nie umiem.
Jak to jak? No najlepiej.
O, rozbić trzeba, rozbijcie, rozbijcie to, dawajcie, dawajcie. Puu, jest, przechodzę dalej. O, co jest parkour do zrobienia? Ej, tu mam mięsko, tu mam mięsko. Dobra, wziąłem klucz.
Ej, zgubiłam cię!
Wziąłem klucz czerwony, mam klucz czerwony.
O nie!
Dobra, biegnę, biegnę z kluczem gdzieś.
Jeju, biegnie za mną, no nie!
On tu idzie, on
To za pech!
Uciekaj, Patty!
tu idzie. On coś...
To za pech, to za pech!
Aaaa, biegnie, uważajcie! Idzie, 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 jakie oczy ma!
A, uciekam! Dobra, idę tu, idę, idę.
Jo, patrz, zaraz Zuzię złapie, zaraz Zuzię złapie, patrzcie, patrzcie, biegnie do niej. Ale uciekła, uciekła, złapał! Zła, teraz tam nie biegnie! Aaaa! Aaaa!
<laughs> Uciekaj!
Wow, uciekłem, normalnie w ostatniej chwili!
O nie, złapał kaczuszkę, widziałam!
W ostatniej chwili, w ostatniej chwili złapał, kogoś rozwalił!
O nie, teraz za mną biegnie!
Aaaa!
Zostaw mnie!
Dobra, uciekam.
O, wchodzę, wchodzę, jest!
Yo, ej, co to było? Ale się przestraszyłem tego gigachada. Dobra, idziemy teraz tu.
Mam czerwony klucz, ale nie pamiętam, gdzie są te drzwi.
Dobra, teraz tutaj biegnie. Dobra, biegnę teraz tutaj prosto, okej, ja tutaj muszę... Aaaa!
<laughs>
<laughs> Zostaw mnie, mam, mam, mamę, tato. Dobra, idę teraz. <laughs> Chciał kogoś. Dobra, idę teraz ja.
Zostaw mnie, powiedziała. Ej, mam, mam czerwone wejście, mam, mam.
Ale się przestraszyłem. Ej, wiesz jak się przestraszyłem? Lol, dobra, idę teraz tu.
O!
Krzyknąłem jak jakaś baba. Dobra, teraz tutaj biegnę.
Ej, mam zielony klucz, mam zielony klucz, znalazłam.
Otwieram, jest, otworzę. Idę dalej. Czekaj, czekaj, ja też idę za tobą.
Ej, też mam zielony klucz.
Idę za tobą.
Mam dziewięć schabów.
A ja mam też dziewięć.
Yeah! I mamy
Dobra, mam zielony klucz.
O, ja mam osiem.
teraz, dobra.
O nie, tu biegnie!
O, idzie tu!
A, biegnie Tutaj nie wejdzie, wejdzie czy nie?
No przecież to się nie da, to się nie da. O nie, dobra.
Nie wejdzie, nie wejdzie. A pobieg na lewo.
Ej, gdzie wy jesteście? Ja was
Ej, jak trzymam...
Pobieg na lewo, dawaj Patty, dawaj Patty, dawaj Patty, dawaj Patty.
szukam.
Ej, jak trzymasz klucz, to chodź, chodź, biegniemy, dawaj, dawaj.
Tak, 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 tak. Dobra, jak trzymam klucz, to jest podpowiedź. Dobra, idziemy teraz tu.
Nie wiedziałam tego.
Okej, prosto, prosto, prosto.
Ej, no.
Dopiero teraz to odkryłam. <laughs>
Szybko, szybko biegniemy, damy radę. Musimy znaleźć jeszcze sześć yy, mięska.
O nie, co to jest?
Dobra, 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 on tu biegnie, on tu biegnie, on tu idzie. Teraz musimy to skręcić w prawo. Dobra, teraz tutaj biegnę szybko.
Torpeda odpalenia. Jak ty szybko biegasz?
Teraz tutaj, prosto, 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 teraz tutaj w lewo, no.
O, hejka!
Szybko, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Siemanko!
O jest, wszyscy biegną z kluczami.
O, jest, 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 jest!
Dobrze, Smile Slow Team biegnie.
Mam, mam!
Otwieramy zielony pyk i przechodzimy dalej.
Otwieramy.
Dobra, teraz mamy tutaj, chodźmy tu szybko.
Uuu, zielony parkour.
Bierzemy mięsko, idziemy dalej. dziesięć mięska mam. dziesięć mięska mam, jeszcze pięć mi brakuje. A niebieski klucz.
Patty, wstawaj!
Teraz biegnę tutaj.
Idę no!
Z niebieskim kluczem będę pierwszy. O, bo dziewczyny będą słabe, ostatnie. Dobra, idziemy teraz tu.
Dobra, ja cię dogonię.
Teraz dziesięć. O nie, on tu idzie. O, ja słyszałem go, był bardzo blisko. Dobra, a ja biegnę z niebieskim kluczem. A wy jaki macie klucz? Ja mam niebieski. O, kolejne
Ja też mam
Niebieski!
mięsko!
niebieski.
Kolejne mięsko i tutaj mnie jeszcze nie było. Mam jedenaście mięsko. A ile wy macie? Ja mam jedenaście.
Dziesięć!
Ja mam dziesięć.
Ha! Mam więcej od was. Hihihi.
O ty!
Mam więcej od was, mam więcej od was. Dobra, tutaj biegnę, otwieram te drzwi. Tu jest kolejny, tam jest mięsko. Otworzyłem kolejne drzwi, dobra. Okej, przyszedłem gdzieś. Jo, teraz tutaj.
Jest, mam kolejne mięso!
Ej.
Ej, spadłem! Zostałeś rozłoszczony, co? Co? Ożywić.
O, no to ci nie zazdroszczę, bo ja też przed chwilą padłam.
Ej, trzydzieści cztery robuxy, a straciłaś mięsko, jak kliknęłaś odrodzenie?
Ja klikałam ożywić się!
Ożyw. No to ożywić się. O, dobra, jestem z powrotem!
Bo mi szkoda było mięsa!
Jestem z powrotem! Jo, jestem z powrotem, dobra, wydałem robuxy, jestem... dwanaście mam.
Ale ja cię dogoniłam.
O nie, Livia mnie goni. Ej, mam dynamit jakiś! Mam dynamit, yo.
Ej, ja też mam dynamit taki duży.
Dobra, idziemy teraz tu, okej, skręcam w prawo.
Ciekawe, co on wysadzi.
A teraz tutaj biegnę po mięsko.
Tam ja widziałam, że on wysadza jakieś drzwi.
Mam trzynaście! Mam trzynaście mięska, ile wy macie? Mam trzynaście.
Ja dwanaście.
No, ja mam jedenaście.
Dobra, mam więcej od was.
Ja mam dwanaście. O ja.
Dobra, idę teraz. Mam dynamit wielki, wysadzę tym dynamitem to coś. Dobra, biegnę, biegnę szybko.
Livia, widzę cię.
Będę pierwszy. Dawajcie, dziewczyny, musicie się pospieszyć.
Gdzie ty jesteś? O.
Siema.
Dobra, idziemy teraz
O
Ej, ślepy
tu.
nie, ślepa
Ops, idę na
zaułek!
uliczka.
dół, teraz tutaj prosto biegnę za strzałkami. Proszę. A,
No dobrze,
Tam nie ma przejścia.
dziewczyny, dawajcie tutaj, dziewczyny!
idź tam, idź tam, no.
<laughs> To idź tam, idź tam, no.
Tam jest dynamit. Ej, gdzie wy biegniecie?
Dawaj tędy, Patty.
To mam, mam iść? A, tu jest...
<laughs>
Idź tam, idź tam, no.
A, ślepa uliczka! A, nie, no masakra, wrobiły mnie, dziewczyny mnie wrobiły! A, czemu mi wcześniej o tym nie powiedzieliście? Dobra, i teraz gdzie mam iść? Tutaj nie, gdzie mam iść teraz? O nie, dziewczyny, gdzie poszły?
My też szukamy przejścia.
O, nie wiadomo gdzie. A tam była ślepa uliczka, nie można przejść przez to.
Naokoło trzeba.
Dobra, idę teraz tutaj, tutaj.
No nie, druga ślepa uliczka!
No nie, serio?
O co tu chodzi?
Dobra, teraz tutaj trzeba przejść. Dobra.
To jest takie sko... No nie!
Idę z wami.
Ej, kolejna, no nie!
Ślepa uliczka?
Ej, tu są wszędzie ślepe
Kolejna, serio? Kolejna!
To jest ślepa
uliczki.
O nie, on tu biegnie, on tu biegnie!
uliczka.
Patty złapał! Patty złapał! O nie! Złapał kolejnego! O, <laughs> Patty została złapana przy mnie.
Ej, dobra, chowam się, chowam się.
On przyszedł i cię normalnie złapał, Patty.
O nie, najgorzej!
Dobra, idziemy dalej, szybko teraz tutaj biegnę. Okej, ściana eksploduj, klikam eksploduj, jestem, jestem, eksploduję! Pu, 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 jest! Wysadziłem i teraz idę dalej. Dobra, mam, okej, jestem, teraz tutaj muszę przeskoczyć.
No nie!
Teraz tu, teraz tu, teraz tu, hops!
Nie mam dynamitu już!
Nie, padłem! Dlaczego? Muszę kolejne robuxy wydać. <laughs> Nie mam robuxów, jaki ja biedny, zaraz będę. Dobra, okej, mam, podnaszam. Jest, wszystko mam, jeszcze ostatnie mięsko, mam śrubokręt i muszę śrubokrętem iść. Dobra, dam radę. Ej, troszeczkę się boję, przytulę moją poduszkę fajną nową. O.
O nie, znowu za mną biegnie, zostaw mnie!
<laughs> Też możecie przytulić, pamiętajcie o moich nowych poduszkach, które są na sklepie i o nowej teczce, która też jest, do szkoły możecie wziąć albo do sobie na co dzień. Ma fajną gumkę, a w środku też jest logo, są litery moje, patrzcie na to. Ja z tyłu jest mnóstwo postaci, wpadajcie na fajne rzeczy, sklep smajslow kropka p l, eleganckie czekają na was. Dobra, biorę poduszkę i biegniemy dalej. Biegniemy szybciutko, Oliwia już biegnie, nie może mnie wyprzedzić. Nie możesz.
Jestem!
A ja szybko biegnę do przodu i teraz musimy skręcić w prawo. Strzałka pokazuje w prawo. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy w prawo.
Ale parkour tu jest.
Ej, tu wentylator jest!
Teraz tu. Okej, trzeba skręcić w lewo, trzeba skręcić w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
Potrzeba śrubokręt.
Teraz tutaj, okej, prosto, prosto, prosto. Będę miał wszystkie mięska i będę pierwszy. O nie!
Ja muszę znaleźć...
Jo, ej, prawie mnie chwycił!
Zaraz cię prześcignę.
Jaki on szybki jest, jaki on szybki.
On się pojawia znienacka, to nie fair! Bo ja straciłam dynamit przez niego.
O nie, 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 musimy uważać. O, tu biegnie, dawaj, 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 szybko, teraz tutaj biegniemy, teraz tu prosto, prosto. Ale on jest bardzo szybki, ten gigachad.
A, goni!
Bo wiecie, on jest umięśniony taki, nie? Daj, teraz tutaj jest wentylator, kliknij, aby otworzyć. Jest, dobra, idę dalej.
No przecież jak on rzuca mną, no.
Jest, teraz tutaj muszę biegnąć, teraz tu, teraz tu, teraz tu. Jo, wszystko mam, dobra, piętnaście na piętnaście mam. Podniosłeś mięso, teraz, teraz biorę.
To teraz musisz...
Ej, serio?
Jo, jakiś klucz mam. Ej, jakiś klucz czaszkowy mam, jakiś fajny klucz. Ale czaszkowy jakiś, dobra. Jo. Dobra, idziemy teraz z tym kluczem, szybko biegniemy z kluczem i mam piętnaście na piętnaście. Zobaczymy, co ja otworzę teraz. Co ja będę miał, ej, ta gierka jest mega ciekawa.
No nie, ja cię muszę prześcignąć.
Ej, kto ogląda teraz, napiszcie w komentarzu klucz, napiszcie takie słowo klucz, a przypnę wam ser...
Gonię cię!
Ej, co ty, wyjdź. Napiszcie w komentarzu klucz, a przypnę wam serduszko. Jestem ciekawy, kto ogląda do tego momentu, kto mnie słyszy. Dobra, a ja idę z tym kluczem i otwieram, kliknij, aby otworzyć. piętnaście na piętnaście, uwaga. Otwieram, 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 otwieram. Jo, przodzę dalej!
O nie, mi, mi brakuje dwóch mięs.
<gasps> Co się dzieje? Ej, czekajcie! Czekajcie, biegnę gdzieś. Jo, patrz, patrz, szybko biegnę, biegnę, co się dzieje?
O nie!
Jestem w tunelu. Czekaj, czekaj, czekaj. O, pobiegł za mną! Biegnie za mną, gigachad biegnie za mną. Co jest grane?
To uważaj!
A ja szybko do exit, do exit, uciekam, nie, zamyka się, nie dam, nie wiem, czy dam radę, zdążę! W ostatnim momencie! <gasps> Jo, dałem radę, uciekłem przed gigachadem. Jest, dałem radę, uciekłeś od Rizalera. Woohoo, dałem radę! Udało mi się, udało mi się, udało, uciekłem przed gigachadem.
Brakuje mi dwóch mięsek, no nie.
<laughs> Dałem radę, dobra. Uciekłem, widzowie, a wy możecie uciec na mój sklep po fajne rzeczy w sklepie, które czekają na was na smajslow kropka p l.
Mi też!
Mm, a idę spać, dobranoc. <laughs> Bo to fajna taka miękka poduszka.